Like a Hellcat.
Cześć, cześć, witajcie, ja jestem SzamanGo, a to jest kolejny odcinek z serii Czy przetrwamy w Minecraft. Dziś zajmiemy się budową mojej farmy, dokładnie tak, zbudujemy ją tutaj, koło domku. Poczekamy jeszcze na jedną rybkę, trzeba ją złowić i lecimy budować. Upiększymy też troszkę nasz domek, bo trochę taki brzydki, moim zdaniem. No, napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście w końcu tą tablicę subskrypcji i napiszcie, co może być w następnym odcinku, bo nie mam pomysłu. Możemy wyruszyć w wyprawę jakąś, odkrywania nowych lądów, szukać statków podwodnych też możemy. No, nie zapomnijcie zasubskrybować kanał, zostawić lajka, suba i komentarz. A może wybudujemy tą tablicę subskrypcji. Więc przyszłem tutaj po motykę. Gdzie on jest? Jest. Dzielna. No, jak ktoś nie oglądał poprzednich odcinków, zachęcam, żeby je oglądnąć. O, moje koty. Chodź, jeden kot. Jeden kot się mi przyda. Dobra, to zacznijmy budować. Farma powinna mieć wymiary 8 na 8. No, żeby było mam jedną wodę. Nie chcę budować tak przez pół. Spróbujemy z jedną wodą się teraz pobawić. Więc ile tu jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tam będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 6, czyli 5, 6 to 11. 11. No to spróbujmy gdzieś po 3 po obu stronach. Nie wiem, szybko coś poszło z tą farmą. O, i jeszcze zrobiłem rurociąg od mojego domu. Wylewa się ładnie woda z niego. Myślę, że ładnie. Napiszcie, co by można w niej poprawić. O, no, wlałem wodę. Chodźmy. Tak będzie ogólnie to wyglądało. To tak, gdzie jest moja motyka? Dobra. Posadźmy tak. O, shadery ładny efekt dają. Nie pomyślałbym, że aż tak ładny. Tak. Nawet ładnie to wszystko wygląda. Taki domek górski, bym powiedział. Dobra, już ładnie się wszystko nawadnia. Posadzimy sobie marchewki. Zobaczymy, ile wejdzie. To tak, tu będą gdzieś marchewki. No, to no, będę je jadł jeszcze czego. Tak, tutaj. Żeby to fajny efekt robiło.
Marchewki, tak. Potem zobaczymy, jak to urośnie. Marchewki, tak. Jeszcze buraki mi trzeba. No, mam jednego, ale to się nie przyda. Mam tu jakieś buraki? Mam. Fajnie. No. Ładna niby wioska, małpa gdzieś znikła, wieśniaki poginęły. No po prostu szkoda mówić. O, zapomniałem jeszcze kubła na obornik. Zaraz gdzieś tam przyniesiemy jakiś. Trzeba będzie znaleźć. Co, noc się zbliża. O nie. Smutno. Dobra, no leci. Czemu nie lecisz? Lecisz. Pięknie. 8, mało tego, ale to zaraz się pomyśli. O, znalazły się dwa kubełki, fajnie. Się przydadzą, jak będziemy mieć już obornik. Teraz lećmy do domu. Szybko spać. O, trzypiętrowe łóżko się zdało. Na razie nie ma trzeciego wieśniaka, ale kiedyś to było wielkie skupisko. W ostatnim odcinku to było widać. Więc poszukajmy jeszcze tych nasionek. Nie wiem, gdzie one są. Moje świnki. Hodowla świnek. Dobra, pięknie. Będzie. No, już nie mam mięsek. To lecę do domu po ziemniaki i widzimy się na naszej farmy. Więc buraczki gdzieś tu posadzimy. Troszkę, niedużo, żeby nie zapełnić całej farmy. O, trzcinę cukrową możemy posadzić. Będzie jeszcze ładniej wyglądać. To chodźmy po nią. Tu jest akurat dwie. Tyle, ile mi trzeba. No. Dobra, to jedną sobie zabierzmy. Tutaj jeszcze gdzieś weźmiemy. Tak, jedna i druga. Pięknie. Lecimy. No. To skończymy tą naszą farmę. Więc napiszcie w komentarzu swój nick. No, nick Google, nazwę, jakby ktoś nie wiedział. Konta Google, z którego subskrybujecie mój kanał. O, jedna. Więc może zrobimy tablicę i na niej właśnie będę umieszczał te imiona. No. Zniszczmy. Napiszcie, jak często mam robić odcinki. Raz na tydzień, 2, 5. Bo nie wiem. Myślę, że tak jak na razie robię, wystarczy. Chociaż jak ktoś wam nie odpowiada, to możecie napisać i możemy to zmienić. Więc fajnie nawet ta farma wygląda. Myślę, że wam też się podoba. O.
Tylko teraz poczekać trzeba, aż to wszystko urośnie. Tak. Dobra, jeszcze co by można i tu zrobić? Nie wiem. Chwilę pomyślmy. Nie, dobra, mieliśmy domek upiększać. Weźmy nożyczki, które zostawiam pewnie u góry, jak zwykle. No i co zamykasz? Co zamykasz? No. Drugi wieśniak u nas u góry się znalazł. Ten, który nigdy nie śpi. Więc zróbmy sobie, dajmy sobie to. Będziemy mieć w tym naszym ogródku. Co tu jest jeszcze? Nie ma tu nic. No są te nożyczki. I idźmy robić dalej. Trzeba nam jakąś trawę. Gdzie ona jest? Tu jest jakaś trawa. Taka najbliższa. Jedna. Te trzy weźmy. Może się przydadzą akurat wszystkie. Tak. Tutaj zróbmy doniczkę jakąś. Trzeba mi trochę dirta. I tak. Tu raz, dwa, trzy. Nie wiem, cztery. No, powiedzmy. No jeszcze nie wiecie, co ja planuję zrobić. Zaraz zobaczycie. Tak, teraz gdzie jest mój crafting? Jest crafting. Teraz zróbmy te. Właśnie. O, one są brzydkie. Teraz będzie problem. Dobra, na razie te, a potem zastąpimy je jakimiś ładniejszymi. No, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tak. Będą takie doniczki. O, nie będzie tak, jak chciałem. A nie wiem, chyba mam jeszcze te inne, te właśnie włazy. Poczekajcie, skoczę po nie. Widzimy się za moment. Popatrzcie, jakie szczęście, mamy jeszcze dwa świerki. Możemy spróbować je zasadzić. Zróbmy sobie kostkę mączną i próbujemy. Tylko, że... O, jest jeden. I jest dwa. O to chodziło. Mamy dwa świerki. Z nich są ładne te włazy, więc możemy je skopać. No. Więc na temat tej tablicy subskrypcji już napisaliście w komentarzu, czy chcecie ją, czy nie chcecie. Mam nadzieję, że napisaliście. No, napiszcie jeszcze, co mam zrobić w następnym odcinku. Czy robimy wyprawę, czy znowu coś budujemy. Bo budowanie nie jest złe, ale wyprawa też jest ciekawa. Także, no, dwie dobre decyzje. W każdym razie żadna nie będzie zła. No. Dobra, teraz czekamy tylko na te sadzonki. I robimy te włazy. Chodźmy do domku.
Tak, mam tutaj 14. Dajemy. A, wszystko przerobmy. Trzeba mi 2, 4, a będzie tego troszkę. Jeszcze mam pomysł. Z tym drewnem i z tymi włazami tego rodzaju. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tak, 4, fajnie. Wszystko się przyda. Więc pierwsze z tymi. Tak, weźmy, zepsujmy te, zniszczmy. Tak, 1, 2, 3, 4, 5. I zróbmy tymi. Ciekawe. O, ładnie wygląda dosyć. To teraz sadzimy tą trawę. To trzy trawy. Tak, kwiatek, trawa, trawa i... Nie urośnie większy. I kwiatek jest jakiś żółty. Nie ma żółtego, to czerwony. Jak to ładnie trawą zarośnie, to będzie pięknie wyglądać. Dobra, a teraz co dotyczących tych oak trapdoors. O, trapdory dokładnie. One będą na okna, na takie jakby zamykane okna będą, o. Tak. Będzie ciekawie wyglądało. No i? Brzydko. A myślałem, że ładnie będzie wyglądać. Chociaż napiszcie w komentarzu, czy chcecie takie coś, czy nie. Dobra, za dużo tego pisania w komentarzu, jednak nie piszcie. Dobra, mój koń się niecierpliwi. Chyba jednak w następnym odcinku na wyprawę wyruszymy, co? Konie? Koniu? Co? Może jednak? No, napiszcie, czy mamy ten... A, nie piszcie. <laughs> Jednak. Czemu znowu napiszcie? No, ładny na razie domek. Miałem jeszcze te. Właśnie, nie to. To. Kompostry. O, tak się to odmienimy. Posadzić jeszcze w moim ogródku. Gdzieś, żeby stały i były na kompostownik. Tak, no. <laughs> Ciekawe. Dobra, czemu ja siekierki nie używam? Tu i tu. Pięknie. No, powiedzmy. Rybki pływają. Ścieki się wylewają do rzeki. Niedobrze. Więc w sumie zbudowaliśmy, co dzisiaj mieliśmy zbudować i myślę, że na tym nasz odcinek zakończymy. Jeżeli chcecie, żeby te odcinki były dłuższe, co? Napiszcie w komentarzu. Więc trzymajcie się. Na razie. Cześć.